Ciekawostką współczesnego budownictwa Trójmiasta jest pierwsze w Polsce osiedle wielorodzinne, które będzie samo zaopatrywać się w energię. Pasywne budynki na tym gdańskim osiedlu nie mają ani kotłowni, ani rur z ciepłowni. Ogrzewanie i ciepłą wodę zapewniać mają kolektory słoneczne i pompy ciepła z ziemi.
W tym miejscu wykonywanych jest 48 odwiertów na głębokość 60 metrów. Jest to tak zwany akumulator ziemny, który magazynuje energię cieplną z kolektorów słonecznych z powierzchni dachu i w okresie zimowym to ciepło jest później oddawane do ogrzewania mieszkań.
Nowatorskie pomysły kryją się nie tylko w systemie pozyskiwania darmowego ciepła, ale przede wszystkim w sposobach jego zatrzymywania. Zarówno ściany, jak i stropodachy budynków zapewniają wysoki poziom izolacji termicznej. Kluczem do sukcesu budownictwa pasywnego są nowoczesne okna z PCV, montowane specjalną techniką.
Okno to wymaga montażu tak zwanego ciepłego z zastosowaniem specjalistycznych, z różnego rodzaju aprobatami technicznymi, materiałami, na przykład folia izolująca wewnątrz i na zewnątrz, która eliminuje zjawisko parowania wokół ram okiennych.
W budownictwie pasywnym okien nie montuje się w murze, a w jednej linii z izolacją ścian. Nowatorskim rozwiązaniem jest sposób uszczelniania parapetów.
Zastosowano też tak zwany ciepły parapet, który również eliminuje zjawisko dosyć częste przy stosowaniu standardowych okien, tak zwaną ruchomą firankę, która się porusza, chociaż okno jest zamknięte.
Ościeżnic i ram nie wzmacnia się już metalem, a specjalnym, wytrzymałym i odpornym termicznie tworzywem z kompozytów.
Wzmocnienia te są dużo sztywniejsze, dają dużo większą statykę tych okien, co ma wielkie znaczenie tutaj akurat w tym budownictwie, ze względu na przykład na napory wiatru na szybę i w związku z tym na całe też okno.
Potrójna warstwa zespolonych szyb nie tylko zatrzymuje ciepło i przepuszcza światło, ale też wzmacnia konstrukcję.
Szyby są wklejane metodą specjalistyczną na specjalistycznych urządzeniach, wklejana po całym obwodzie po to, by zachować całą statykę całego okna.
Tak zbudowane i zamontowane okna zalicza się do klasy Energeto Energio Passive, która skutecznie zatrzymuje ciepło i posiada wysoki współczynnik izolacyjności wyrażany wzorem U. Okna wraz z wielowarstwowo docieplonymi ścianami sprawiają, że budynek zatrzymuje energię niczym termos. Budynek pasywny to współpraca wielu zastosowanych technologii.
Mamy tutaj model, który przedstawia wszystkie podstawowe elementy zastosowane na budynku. Począwszy od kolektorów słonecznych, które wytwarzają energię cieplną, ogniw fotowoltaicznych, które wytwarzają energię elektryczną, wiatraków wytwarzających energię elektryczną zainstalowanych na dachu.
Dzięki tym technologiom udało nam się uzyskać budynek, który według standardów powszechnie przyjętych jest budynkiem plus energetycznym. Oznacza to, że ten budynek łącznie wytwarza więcej energii, niż zużywa energii zewnętrznej na ogrzewanie i przygotowanie ciepłej wody użytkowej.
Budowa domów pasywnych nie musi być wiele droższa od budowy tradycyjnej. Większy nacisk kładziony jest na grubszą izolację, nowoczesne okna oraz wysoką jakość wykonania prac. Koszty zamontowanych kolektorów słonecznych czy pomp ciepła dadzą mieszkańcom osiedla wymierne oszczędności.
Dzięki zastosowanym urządzeniom i rozwiązaniom przyszli nabywcy nie będą ponosili kosztów ogrzewania i ciepłej wody przez 10 lat, co w znacznym stopniu ułatwi im spłatę kredytów zaciągniętych na zakup mieszkań.
Moda na budownictwo pasywne, samowystarczalne energetycznie panuje w całej Europie. W Polsce w takich technologiach powstawały do tej pory tylko domy jednorodzinne. Nowością są pasywne hale sportowe przy szkołach. Te pierwsze osiedla pasywne wyznaczają przyszłość dla polskiego budownictwa wielorodzinnego.